Mogę spróbować ogarnąć, nie?
Da, da, da.
Ogarnąć.
Ja jestem impostorem, jakby co.
Co masz w buzi?
To ja jestem.
Bo co?
Ale mam tasków najebane, wytyfy.
Też tak mi się wydaje.
I to w jednym kurwa miejscu.
Okej.
Ja mam tasków najebany.
Już, tu nie mam zadania.
No chłopie, w elektryku.
Jak ja zrobię tą kartę na tym padzie jebanym, to będzie cud. O.
Na padzie jest właśnie łatwo.
Jest kurwa łatwiej.
Nie ciężko. Zależy od pada. Ja,
Przekręcasz tylko tym gałą i
I przez gałkami właśnie.
ja mam przeruchanego takiego pada.
tyle. Ja też. Gałka nie działa, sama się kręci.
No jak, jak ty? Jak ty?
Ale jest dobrze. Chujowo się gra w cokolwiek.
Najlepiej się robi kable.
Co za... No, no. Aha, bo ja muszę zjechać gałą, o Boże.
Słuchajcie jak coś.
Wiem.
Jak zabijesz, to powiedz.
Dobra.
To było głupie.
Gdzie?
Ej, jak wychodzisz z elektryka i wchodzisz do lower, lower enginer i czekaj, ktoś tam był takiego koloru.
Mhm.
Ej, a Angus, ty tam byłeś!
Nie.
Byłeś tam.
Angus przecież był po prawej stronie. Nie, to kto inny był.
Ja byłem w adminie, ja byłem w adminie.
Ja byłem po prawej stronie, no.
Ja w adminie.
A, no to ty. Cię mijałem.
Nie, czekaj, to było coś takiego? Ktoś, kto miał... PIOKIM tam był!
Co ja?
PIOKIM, ty tam byłeś!
No właśnie, samo.
<laughs>
Kina?
Nie zaprzeczył.
Czy co?
No i?
Nie zaprzeczył. Lota.
Aha,
Aha.
PIOKIM.
no to...
No
Nie, bo to było
<laughs>
dobra.
coś...
Ja wiem, no kurde. No dobra już.
No to wiadomo. Bye bye.
PIOKIM był niewidzialny, na moich oczach się stał widzialny, na moich oczach stał się widzialny i nie, nie...
No! No! Ej, ej, bo to było coś takiego, że ja wchodzę...
To było takie głupie.
Ja, ja wchodzę do elektryka, ja, ja, ja wchodzę do elektryka, a PIOKIM idzie w tamtą stronę.
Dobra, impostor.
Wychodzę z elektryka, wychodzę z elektryka i, wi- i widziałem ukre, u, ukątkiem ciała y, tego oka nogi.
No, ja się tak modliłem. Ja się modliłem, że...
I sobie myślę, to żyje czy to nie żyje?
Nie żyje. <laughs> Niestety nie żyje.
No nie żyje.
To się rusza, funkcjonuje?